Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś taki odcinek dość nietypowy, ponieważ ostatnio tutaj sobie przeorganizowuję trochę ten mój strych. No to wygrzebałem gdzieś z pudełek rzeczy, które już dwie z nich już Wam pokazywałem, a mianowicie rzutnik automatyczny Diapol oraz rzutnik Ania. I do tego ostatnio nabyłem, słuchajcie, rzutnik Sanyo, rzutnik cyfrowy. I chciałem zrobić dziś taki film, porównać w zasadzie nieporównywalne, czyli rzutnik automatyczny przeźroczy Diapol 9839 Automat z Polskich Zakładów Optycznych. Mam do niego też gwarancję. I ten konkretny model został sprzedany w roku 1989. Obok mamy Diaskop B9 Ania, zakłady Prexer, łódzkie zakłady kinotechniczne, też Wam już kiedyś go pokazywałem. No i tutaj na gwarancji też jest 1989 rok, choć to jest gwarancja jakaś wielokrotnie kserowana, więc na pewno nie dotyczy tego konkretnego modelu, ale no można powiedzieć, że podobne lata tych dwóch sprzętów. No i sprzęt z XXI wieku, rzutnik Sanyo, chyba z 2009 roku, więc na dzień dzisiejszy też już stary. No i spróbujemy sobie puścić na każdym z tych rzutników coś. No i spróbujemy sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Oczywiście no tutaj ciężko mówić o jakimś konkretnym porównaniu, bo te sprzęty dzieli przynajmniej 20 lat rozwoju techniki, jak nie więcej. Myślę, że nawet więcej. Tutaj dodatkowo sprawę może utrudniać trochę sytuacja na moim strychu, bo odległość pomiędzy rzutnikiem a ekranem będzie wynosić zaledwie 2 metry, co niestety wpływa bardzo niekorzystnie na to, jak to będzie wyglądać na tych starych rzutnikach. Za to myślę, że mam w miarę ciemno. Zaraz tutaj, czekajcie, wyłączę światło i zobaczycie, czekajcie, jeszcze jedno światło. Ło, zasłoniłem wszystko, ale teraz już chyba powinno być widać. I na początek, słuchajcie, Diapol. O, tak nie może być, tak. I zdjęcia, które były robione przez takiego przyrodnika amatora, więc nie są to jakby profesjonalne slajdy, tylko wykonane zdjęcia przez przyrodnika amatora i potem przerobione na slajdy, właśnie włożone do koszulek. Rzutnik ma to, co przed chwilą pokazywałem, pilot, więc będziemy go sterować pilotem. No i jedziemy. O. No i całkiem nieźle to wygląda, bym wam powiedział. Tutaj w kamerze nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj no to zdjęcie wygląda fajnie, jest bardzo ostre. Oprócz tego Diapol miał możliwość sterowania ostrością z pilota jeszcze. Dobra, tutaj mamy jakieś ptaki nad rzeką. Kolejne jajka. O, to nie wiem, co to jest, kaczka.
I tu też gdzieś w liliach wodnych uchwycona. Tu jakieś gniazdo żaby chyba. No to jakieś zdjęcie mało ostre, z dość daleka robione. O. Tutaj mamy ptaka. O, to jest też ciekawe zdjęcie, jakieś gniazdo. Wyostrzone właśnie na to gniazdo. Reszta trochę rozmyta. No wiadomo, że to było robione na pewno aparatami analogowymi, bo to są bardzo stare zdjęcia. O, a teraz już mamy profesjonalne slajdy, akurat czarno-białe z odbudowy Warszawy od ostatniego, tak? No taka dość ciekawostka, Warszawa w zimie. Ciekawe samochody na ulicach, no i pustki ogólnie na ulicach. Nie wiem, czy już wam nie pokazywałem tych slajdów. Ale też tutaj ostrość jest dość dobra. Choć nie wiem, to może być kwestia konieczności przeczyszczenia optyki, bo jak wyostrzę górę slajdu, to dół jest <laughs> nieostry i na odwrót, tak? Więc tutaj trzeba próbować. No. Tam za chwilę jeszcze będą zdjęcia zburzonej Warszawy. Więc no to są naprawdę dość stare zdjęcia. Tramwaj. Zamek Królewski. Mickiewicz, tak? Kolumna Zygmunta. No i właśnie, tutaj właśnie kwestia... No pewnie trzeba byłoby przeczyścić optykę. Tutaj nic nie było robione z tym rzutnikiem. Zresztą leżał w pudełku od kiedy ostatnim razem wam go pokazywałem. Ale powiem wam, że jakość obrazu jest niezła, naprawdę. Oczywiście tu obraz jest stosunkowo mały, bo tak jak mówię, przydałaby się większa odległość. No ale niestety tu nie mogę jej uzyskać. No i na tym ekranie wygląda to nie najgorzej, jak mówię jeszcze raz, czechosłowacki Brillant. Też pewnie gdzieś z epoki. No. Złota, słuchajcie. Cafe R. Tak, to są zdjęcia generalnie z odbudowy Warszawy, tak? Czyli teraz będziemy mieli do czynienia ze zburzoną Warszawą. Czyli pewnie zaraz gdzieś po wojnie. A tam, ponieważ slajdy idą, jak mówię, od końca, tam mieliśmy już tą odbudowaną, więc pewnie jakieś takie trochę propagandowe slajdy. O. Dobra, tu nie wiem, czemu mam do góry nogami włożony slajd.
Spadł mi chyba magazynek, słuchajcie, przez to, że miałem za bardzo przechylony Diapol. Dobra, w każdym razie mniejsza o tym, o to. Diapola powiedzmy, że mamy zaliczonego. Czekajcie, bo w tej chwili wszystko zgasło, ja tu sobie muszę teraz przeorganizować stanowisko. Diapol olbrzym, ale naprawdę całkiem niezły sprzęt. No to teraz mega popularna, słuchajcie, Ania. Ania niestety dużo tańsza w tamtym okresie. Choć powtarzam, w tamtym okresie, bo obecnie ceny Ani, o czym Wam też już mówiłem wcześniej. Czekajcie, ale coś mi tutaj nie chce za bardzo ta Ania zaskoczyć w mojej listwie. Czekajcie, może wypniemy to w takim razie. No i to co? Dobra, mamy. Słuchajcie, jako bajkę załadowałem, no bajkę, którą ja kupowałem Anię, była sprzedawana jako nowa, tak? Czyli to nie jest żadna bajka z lat 80., tylko bajka, która jest podobno nowa, żeby ta jakość obrazu była stosunkowo najlepsza z możliwych do uzyskania. Tu spróbujemy jeszcze, ale chyba nie da się już uzyskać wiele lepszego obrazu. A rzutnik był sprzedawany jako przeczyszczony. Dobra, smurfowe okulary. No i tu widać, że jakość obrazu na Ani jest zdecydowanie gorsza niż na Diapolu. Tak, Diapol miał dodatkowo nóżki, które pozwalały jakby regulować. Ania tego nie miała, choć tutaj i tak Diapolowi ten zakres regulacji był za mały, żeby trafić dobrze na mój ekran, do góry ekranu. Więc musiałem podstawić stolik. Dobra. No i widzimy, jak to wyglądało. Generalnie na tym ekranie też jest to niezły obraz moim zdaniem, bo na ścianie jednak takiego efektu nie mogliśmy uzyskać. Ale tutaj no zdecydowanie mniejsza siła lampy jest. Tak. Dobra, za to rzutnik jest bezgłośny. Diapol strasznie głośno buczał. Dobra. Słuchajcie, no da się oglądać. Trochę za blisko. Przydałaby się też większa odległość. Chociaż z kolei przy większej odległości trudniej jest złapać dobrą ostrość. Sprzęt oczywiście ręczny, czyli kręcimy korbką.
Dobra. Ale generalnie jakość akceptowalna, tak? I to była dla nas jakość jakby podstawowa dla większości z nas, bo pewnie większość z ludzi, którzy oglądają ten kanał, jeżeli czymś dysponowali w dzieciństwie, to właśnie taką Anią, tak? A raczej nie Diapolem. Dobra, no więc tyle, jeśli chodzi o Anię. I teraz zrobimy porównanie z najnowszym rzutnikiem. Czekajcie, tylko znowu muszę przeorganizować stanowisko. Mogę już usunąć stolik. Och. Ponieważ rzutnik Sanyo ma wystarczającą regulację na nóżkach. Poza tym, co się za chwilę pokażę Wam, on daje dużo większy obraz z tej odległości. Więc pewnie będę musiał przesunąć kamerę zaraz. Zobaczymy, jak to się... O, czekajcie. Dobra. I dla porównania nie będziemy tutaj puszczać filmów z Netflixa, tylko puścimy sobie kanał na YouTubie Bajanie na ścianie, na której bardzo fajny kanał, ponieważ można na nim pooglądać, słuchajcie, te bajki, które kiedyś były na rzutnik Ania, a dziś można je pooglądać z lektorem, z muzyczką. Bardzo fajnie to wygląda na właśnie YouTubie. Czekajcie, tylko teraz jeszcze muszę tutaj szybko poustawiać. Rozszerz ekrany. Zachowaj zmianę, dobra. I teraz tutaj sobie wrzucimy to bajanie na ścianie. Czekajcie, wchodź. Dobra, polecam kanał jak najbardziej. No i co? I możemy sobie puścić jakąś bajkę. Czekajcie, bo tutaj trochę ten rzutnik przeszkadza, trzeba, znaczy ta kamera przeszkadza, trzeba będzie się lekko wycofać. Ach. Nie wiem, czy mi się teraz uda objąć to całe. Dobra. No i może puśćmy najnowszą produkcję sprzed 20 godzin, Robin Hood. Kanał, jak mówię, jeszcze raz polecam. Jeżeli ktoś nie ma Ani, to może pooglądać bajki z dzieciństwa w jakości HD właśnie na YouTubie.
Robin Hood. Część pierwsza. Na przełomie XII i XIII wieku żył w Anglii sławny rycerz Robin Hood. Był obrońcą biednych i uciśnionych.
W mieście Nottingham odbywały się zawody łucznicze. Obserwował je również miejscowy szeryf. O zdobycie pierwszej nagrody walczyli najlepsi łucznicy z jego straży. Dziesiętnik Will Chudy już był pewien zwycięstwa, gdy nagle do zawodów zgłosił się nieznany nikomu młody rycerz Robin Hood. Wprawną ręką napinał łuk i za każdym razem trafiał w środek tarczy.
Dobra, chyba wystarczy.
Po zawodach łucznicy szeryfa
No i dobra, i słuchajcie, i widzicie, jaka jest różnica. No oczywiście różnica być musi. Ten rzutnik, który tu w tej chwili kupiłem za jakiś bezcen, słuchajcie, na Allegro. Jak mówię, to już jest 10-letni rzutnik z rozdzielczością bodajże 1024 na 768. No wykorzystuję przede wszystkim do oglądania filmów wideo, tak szczerze powiedziawszy, tak, ponieważ pod spodem mam wideo, mam też jakieś DVD, no i od czasu do czasu sobie coś obejrzę. Czekajcie. No i ten rzutnik daje sobie z tym nieźle radę. No i jeszcze tak sobie teraz myślę, czy nie spróbować podpiąć pod niego już jakąś konsolę i pograć na konsoli przy użyciu rzutnika. No tu już dostaję obraz no niemal na cały ekran, tak? Czyli na całego tego brylanta, mimo że jak mówię jest tylko 2 metry. Jeżeli bym go, ten rzutnik cofnął jeszcze tam na stoliku trochę dalej, to prawdopodobnie uda mi się osiągnąć pełną wielkość obrazu. No więc sprzęt daje radę, ale myślę, że w swoim czasie tamte urządzenia dawały radę również. Nawet, słuchajcie, nawet ta nasza nieśmiertelna Ania, którą teraz trzeba tyle pieniędzy wydać, żeby ją kupić. No bo już patrzyłem, ja kupiłem za ponad dwie stówki i w tej chwili już gdzieś tam nawet i pod 3 podlatują ceny. No i ceny bajek przede wszystkim, słuchajcie, są ciągle bardzo, bardzo duże. Jeśli chodzi o Diapola, to Diapol jest w tym momencie tańszy jako sprzęt. No natomiast no ciężko tam znaleźć coś ciekawego. No jest trochę slajdów na Allegro, ale to są slajdy takie głównie przechwycone gdzieś ze szkoły, takich właśnie też mam trochę. Bajki dla dzieci ciężko naprawdę wygarnąć. Więc ja tu mam trochę na Anię, puszczałem swego czasu mojej córce, ale teraz myślę, że spróbuję ją też zainteresować właśnie tym kanałem na YouTube, tak, Bajanie na ścianie. Bardzo fajny kanał, bardzo dużo bajek. Chyba wszystkie te, które gdzieś tam z dzieciństwa pamiętam. No w większości nie pamiętam, takiego Robin Hooda na przykład nigdy nie miałem. A fajnie jest go sobie teraz obejrzeć. No dobra, słuchajcie, to więc to moje sprzęty do prezentacji, tak? 3 rzutniki, dwie jeszcze pamiętające PRL, no i jeden trochę nowszy, choć na pewno nie najnowszy, ale myślę, że daje radę. Dobra, więc dzisiaj dziękuję Wam za ten taki dziwny odcinek i zapraszam na kolejny.